W 1983 roku Widzew Łódź wyeliminował z Pucharu Mistrzów Liverpool, a potem niestety w półfinale przegrał z Juventusem, ale jeden mecz zremisował 2-2. Na świecie wszyscy byli podekscytowani technologią VHS oraz wszyscy byli podekscytowani pierwszymi trzema częściami Gwiezdnych Wojen.
W tymże samym 1983 roku Timothy Leatherman i Steve Berliner zakładają Leatherman Tool Group w Portland w Oregonie w Stanach Zjednoczonych oraz wypuszczają swojego pierwszego multitoola PST, czyli Pocket Survival Tool.
A teraz mamy rok 2018, firma Leatherman wypuściła kilkadziesiąt nowych modeli, a świat zupełnie się zmienił. I po tych 35 latach firma Leatherman postanowiła przypomnieć model, od którego to wszystko się zaczęło. Pocket Survival Tool, czyli Leatherman PST, to oczywiście, tak jak wtedy, 14 narzędzi. Mamy tutaj kombinerki, nóż, śrubokręty, przecinak do drutu czy pilnik, ale oczywiście ten tool to również wielka gratka dla kolekcjonerów. Posiada wszystkie funkcjonalności, jest dokładnie tak samo zbudowany jak oryginał sprzed 35 lat. Od tej chwili kupicie multitoola Leatherman PST oczywiście w salonach militaria.pl. Powiem Wam, że jestem wielkim fanem takich oldschoolowych, vintage'owych rzeczy, a do tego jak działają, jak ten multitool są w pełni funkcjonalne, to już w ogóle jest super. Do tego w komplecie dostaniecie taką oto skórzaną pochewkę, dokładnie taką samą jak ta sprzed 35 lat.